Dziś opowiem Wam kolejną historię jak z filmu i będzie o przyjaźni. Przyjaźni, która trwa wbrew wszelkim uznanym przez człowieka prawom, wbrew logice. Mam nadzieję, że Was zaciekawi, a być może zmieni również nieco Wasze postrzeganie rzeczywistości i relacji. Nie będziemy mówić o przyjaźni szkolnej, która trwa przez całe życie od podstawówki, a ci, którzy ją mają, to prawdziwi szczęściarze. Nie będzie też nic o przyjaźni damsko-męskiej, na którą istnieje niezliczona ilość teorii, a wielu uważa nawet, że takowa nie istnieje. Posłuchajcie, co wydarzyło się w 2007 roku w Patok, w południowo-zachodniej Albanii. Pewnego dnia jednemu z okolicznych rolników udało się złapać w lesie wilka. Wieść o tym rozniosła się po całej okolicy, po całym kraju, ale nikt nie sądził, że już niedługo o biednym farmerze z Albanii dowie się cały świat. Rolnik oraz jego rodzina byli niezwykle dumni ze swojej zdobyczy i trzeba przyznać, że ani złapanie, ani utrzymanie dzikiego wilka w gospodarstwie rolnym nie należy do najłatwiejszych zadań. Postanowiono, że niebezpieczny dla ludzi dziki wilk trafi na jakiś czas do klatki. Decydując się na jego hodowanie, rolnik przygotował się również na to, że będzie musiał go czymś karmić, żeby wilk nie zdechł z głodu, był silny i zdrowy. Na pierwszy posiłek przygotował wilkowi starego osła, myśląc, że takim powitalnym posiłkiem na pewno go zadowoli. Biedny osiołek na pewno wiedział, co go czeka, tak jak wszyscy gapie, którzy z zaciekawieniem przyglądali się przedstawieniu w oczekiwaniu na atak drapieżnika. Chwilę później stało się jednak coś, czego nikt się nie spodziewał. Jak myślicie, co zrobił wilk? Ku zaskoczeniu wszystkich świadków wilk ani myślał rzucić się na osiołka. Wręcz przeciwnie, grzecznie podzielił się z nim przestrzenią i wtulił w jego ciepłą, długą sierść. Wilk i osioł spędzili ze sobą w klatce ponad tydzień. Przez ten czas wilk ani razu nie zaatakował osła, a wręcz przeciwnie, wyglądało na to, jakby zwierzęta wytworzyły między sobą silną więź. Niedługo potem cały świat dowiedział się o tej niezwykłej sytuacji. Ludzie zaczęli pisać do rolnika listy z prośbą o wypuszczenie zwierząt na wolność. W końcu o wilku i ośle zamkniętych razem w jednej klatce w albańskiej wsi dowiedziały się mainstreamowe media. Rodzina wieśniaków nie miała wyjścia i otworzyła bramy klatki. Osiołek miał już swoje lata, nie miał zamiaru nigdzie ruszać się z farmy, ale wilk zaraz po otworzeniu bramki, zgodnie z przypuszczeniami, wybiegł z klatki z impetem i popędził w stronę lasu.
Farmer i jego rodzina byli pewni, że już nigdy więcej nie zobaczą wilka, ale na tym historia się nie skończyła i to, co naprawdę Was zaskoczy, stało się dopiero później. Pewnego dnia wilk ponownie pojawił się na pastwisku, gdzie jak co dzień wypasał się osiołek. Po raz kolejny drapieżnik nie rzucił się na łatwy kąsek, ale wpadł tylko po to, żeby przywitać się ze swoim starym przyjacielem. Od tamtej pory wilk był regularnie widywany w pobliżu osiołka na pastwisku. Co myślicie o tej historii? To niesamowite, że przyjaźń, bo jak inaczej to nazwać, może wydarzyć się nie tylko wśród ludzi, ale też w świecie zwierząt i to zwierząt różnych gatunków i odmiennego usposobienia. Dzięki, że z nami jesteście. Pozdrawiam!